Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku z tej serii, serii Steelrising. I lecimy dalej znaleźć tego naszego Marata. Dziękuję oczywiście Kufrowi za cenne uwagi. Te filmy dwa, które dzisiaj zamieszczę, znaczy dzisiaj będę prześlę na YouTube'a, a YouTube pewnie przez całą noc będzie je tworzył. Jutro rano dopiero je zamieszczę. Już nagrałem wcześniej, więc tutaj jeszcze nie wykorzystam, ale dobra, teraz mamy scenkę, więc chwila przerwy.
Look at them parading around like peacocks, these scoundrels, rotten to their very core. See how they proudly display their vices and shameful privileges, tirelessly working to drag morality through the mud, trampling love itself.
The Queen is said to have read your liaison before her husband banned it. It's hilarious, isn't it?
I'm not surprised. No matter how hard I worked to denounce their immoral practices, the aristocrats saw my novel as nothing more than a light-hearted bit of fluff. How naive I was to imagine that my pen could slice away the gangrene of their debauchery.
Well, fortunately, you have more than one string to your bow, mon capitaine.
Więc jeszcze nie skorzystam z Twoich porad, czyli tak jak myślałem, podejrzewałem, że ten moduł, moduł, tak jak napisałeś, zachłanności pierwszego stopnia czy pierwszego poziomu, jest właśnie pierwszego poziomu odnośnie zdobywania przedmiotów. Myślę, że w przyszłym odcinku spróbuję właśnie ubrać już, no i znowu scenka, więc przerwa.
Monsieur Marat.
Huh? Eh? Who, who goes there? Ah, ah, la diablesse, je m'attendais. So this is the famous huntress Diana I've heard so much about. Truly, 'tis an honor, madame. Now let me have a look at you. Ah oui, you're just as they described. An angel of death, descended from the heavens to vanquish the clockwork tyrant.
Who depicted me this way, monsieur?
Mes compagnons, madame. Chief among them is Monsieur Choderlos de Laclos. They have observed you dispensing justice all over the city. A most expeditious justice at that, as befits the crimes committed by our good king. Hmm. What a strange machine you are. Gifted with intelligence, clearly, but also with speech and the freedom to do as you please. Cependant, you are still an automat. Who is your master?
It was on the Queen's orders that I came to Paris.
The poor thing. To what new level of desperation has her husband's madness driven her? Does she finally intend to leave this kingdom, where she should never have set her dainty little feet?
No, monsieur. She means to put an end to her husband's madness.
<laughs> What, with you? You and what army? That's quite amusing, you must admit.
And you, Monsieur Marat. Who is your master?
I serve not a master, but a cause. That of the Duc d'Orléans. His cousin the king has no place on that throne, and nor does his wretched dynasty. The Bourbons, along with their wars, their crimes, and their vices, are finished. It's high time their scepter be passed to an enlightened, just monarch. One who is sympathetic to the people's sufferings. But now that I think about it, madame, look at us. We've been standing around chatting like old friends for several minutes, and I still don't know to what I owe the pleasure of your visit.
I must go to the Bastille, where Monsieur de Vaucanson is imprisoned.
Oui, such a sad fate for a king's lackey. And what do you want with your creator? This man whose blood-stained hands built the army that's currently setting Paris ablaze.
What Vaucanson has done, only Vaucanson can undo.
Fair enough. Alas, while I come and go as I please through these tunnels, it is impossible to enter the fortress.
Impossible, dites-vous?
A sanguinary automat is spreading death and terror in the depths of this quarry. At the cost of their lives, my comrades were able to sabotage the floor of the cave to limit its movements. Nevertheless, it stands between you and the tunnel that leads to the Quartier du Temple, and that's the only way to reach the Bastille.
And yet that's exactly what I intend to do, Monsieur Marat.
À votre guise. I shall not attempt to dissuade you. There is one small thing, though. I had to disable the mobile walkways to protect myself from the automats. But since you managed to come here, I assume you already know a lot about these devices.
Indeed.
Here. This would allow you to reach the lower tunnels.
Nie w przyszłym odcinku, tak jak powiedziałem, tylko będzie teraz jeden odcinek, dwa odcinki zamieszczam dopiero następnym, ale na pewno już skorzystam z tej opcji, żeby to ubrać, bo te moduły jak dla mnie zbytnio, te, które mam, no, tak mi się wydaje, nie wpływają tutaj na akcję.
Thanks to what I learned from Monsieur Marat, I will use the mobile walkway to reach the lower levels.
Też dziękuję za tą uwagę, że tam minąłem jedną, jedną notatkę.
Voila. That should have fixed the walkway.
Tutaj w tym momencie naprawiam windę tym mechanizmem i będziemy mogli zjechać w dół. Zjechać w dół do następnej lokacji.
Yy, przyznaję szczerze, nie jestem, yy, nie jestem zadowolony z tego, że tak przebiegłem przez tą lokację, ale to był też taki ciąg, yy, kiedy, no, tak jak widzicie, dość dużo odcinków nagrałem. Yy, chyba pięć odcinków, więc tu już się w sumie spieszyłem, żeby jak najdalej tutaj dojść. I będę musiał tutaj wrócić. Yy, wrócić i zebrać wszystkie te notatki. A tutaj jeszcze co? Zmieniam strój. Zmieniam strój, ale powiem wam szczerze, nie wiem dlaczego. No i dobra, rozwalamy kolejne drzwi, pyk, L jeden trójkąt i lecimy. Już tutaj yy, właśnie kompas jak najbardziej się przydaje. Przydaje się, przydaje i błądzisz dalej. Ważne, żeby iść po, po śladach. A tu mamy skrzynię. Proszę bardzo. Już nas chłopaki atakują, szybko zabieramy co trzeba. Kuboty Mandrina, sandały na koturnie Mandrina, także nowe, nowy ekwipunek. Zbadaj głębiny kopalni, to nasz cel. Zadanie główne. Tu mógłbym tam pozwiedzać na dole i tak dalej. No, trzeba się zatrzymać trochę, nie tak, nie tak. O, i patrzcie, tu mamy z mnożnikiem łupów, więc kolejny strój, strój, który już wpływa nam na, na łup. I pójdę chyba w tym kierunku, zobaczę, jaka to jest różnica, mając moduł, a worek i mając strój. Fiolka ze zwykłym olejem drugiego stopnia. I znowu L jeden trójkąt z rozbiegu, pach, kopniak, wchodzisz. Tada! Tu pomyślałem, o, arena. Jeszcze taki zjazd. Ale nie, po prostu nowy obszar, głębiny, Westalka.
Myślę, że tutaj, no mówię, to jest trochę takie szybkie przejście. Parę rzeczy tutaj mogę na pewno pominąć. Tutaj nie chodziło o to, żeby rzucić granatem, tylko o to, żeby uruchomić kompas i sprawdzić, gdzie pójść. Tu mamy skrzynię, tam mamy kowala, drwala właściwie. Drwal, który jest przeciwnikiem, z którym trochę się walczy. Bagnet. Bagnet, czyli kolejna broń zdobyta. No i trzeba zmienić, trzeba wziąć, wybrać drugą broń. W końcu trzeba wybrać drugą broń. Bagnet. Chciałbym znać tę nazwę naprawdę. Charleville? Spoko. Bagnet. Najważniejsza rzecz. No i pan Pająk, który nazywał się posłańcem. Muszę w przyszłym odcinku pamiętać też, żeby sprawdzić sobie tą, tego bestiariusza. Ten bestiariusz właściwie tak chyba trzeba by powiedzieć. Tam się zablokował drwal, no i niech tam sobie stoi. Nie ma takiej potrzeby. No bagnet to znowu raczej pff, pistolet. Pistolet, strzelba ognista. No ale cały czas wracam jednak do tej halabardy. Czuję się pewniej, wiedząc, że jest rozbudowana na maksymalnym poziomie. Muszę zrobić przegląd, sprawdzić, który tam się skaluje z siłą najbardziej. Yy, i go rozbudować, żeby była moc, moc drugiej broni. Tu znowu nie można się złapać, bo trzeba tu się złapać. No, są takie myki, takie historie, kiedy wydawałoby się, że dlaczego nie. No i tam mamy przejście na drugą stronę, znaczy przejście. Mamy tam skarb. Pytanie, jak tam przejść? Pyk! Cudowne, fantastyczne, e, dalekosiężne skoki dzięki temu hakowi. Fajnie, że tak łapie, nie? Że nie musisz tam jakoś specjalnie być blisko. No a tutaj spokojnie się złap-, złapie, nie? A tutaj nie wskoczysz. Musisz tędy i dopiero wtedy się złapiesz. Więc ogólnie w tej lokacji, znaczy tutaj, w tym miejscu w poprzednim, myślę, że wszystko zebrałem. Ale tu mam grotę, a tu mamy e, Tytana, Centaura. I powiem wam szczerze, no, <laughs> nie zginąłem, ale jest, nie jest łatwo. E, nie jest łatwo z nim walczyć. Standardowo, nie? Zaczynam od granatów. Ile ja tych granatów mam? trzydzieści, trzydzieści dwa granaty.
No dobra, nie jest to chlubna walka, przyznaję. To są te granaty unieruchomienia, ale mimo to, patrzcie, mimo tych granatów, no człowiek, znaczy ten nasz tytan jest, ma dużo zdrowia po prostu. Myślę, że na spokojnie, nie? To jest kwestia uników odpowiednich. Ja tutaj walcząc z tym pierwszym bossem nie robiłem, po pierwsze nie używałem granatów, po drugie w początku źle robiłem uniki. Tutaj myślę, że też by było w miarę spoko po prostu nauczyć się uników. No ale tutaj wykorzystałem, patrzcie, jak mi podpalił gość. Prawie zginąłem, nie? Trzeba korzystać. Znowu, ci bossowie, ci tytani fajnie są zrobieni, naprawdę. Yy, tak yy, wizualnie, nie? Wizualnie te ich ataki, płomień to jest po prostu dla mnie mistrzostwo świata. Jest taki prawdziwy płomień, nie? To, to tutaj w ogóle hit dla mnie. No cóż, granaty, trzydzieści dwa granaty i, i mimo tego no, za wiele mu szkody nie zrobiłem, ale to są granaty unieruchamiające. Ja myślę, że u mnie też jest problem taki, że nie podnoszę tych poziomów, tylko wydaję niepotrzebnie na te granaty. Mam chyba dwudziesty szósty poziom. Tutaj jest kwestia też nauczenia się. No, trzeba brać pod uwagę też to, że ja podchodzę pierwszy raz do takiego tytana, no i za pierwszym razem pokonuję tytana, nie? Nie yy, niestabilnego centaura, tylko centaura. Tytan. Patrzcie, jakie on ma fajne ciosy. Zaskakujące. Ale wystarczy właśnie zrobić unik, no i ogólnie atakować, nie? Właśnie naładowaną halabardą na przykład. Tytan został zniszczony w tym momencie. No i problem jest taki, że nie mam tych wszystkich notatek i nie mogę otworzyć sarkofagu. Jeżeli nie masz wszystkich notatek, już teraz wiem, to dzieje się coś takiego. Znajdź wyjście z kamieniołomu, myślisz sobie, ok, dobra, zabieram co moje, tutaj moduł riposty, klucz do modułu i jakaś nowa sztabka, yy, ale problem jest taki, że o, poziom dwudziesty szósty.
E, problem jest taki, że tu jest sarkofag. Właśnie. Nie mogę go otworzyć, bo nie mam wszystkich notatek. Muszę teraz wrócić.
I must gather the three echoes.
Badaj sarkofag. Trzy mnemy. Nie masz wszystkich mnemów. Muszę zdobyć trzy mnemy, żeby to otworzyć. Dziękuję, Kufer, za, za znaczy instrukcję, za wskazówkę, że tam w jednym z odcinków poprzednich, niedaleko Westalki, była ściana, za którą był mnem. Być może tylko ten będzie mi potrzebny. Zobaczymy. No i tutaj na pewno wrócę, bo w każdym z tych sarkofagów jest N P C. Jest jakiś człowiek zamknięty, którego należy uratować. Jak go uratujemy, pojawia się w kościele. Tak się zorientowałem, być może niesłusznie, ale tak mi się wydaje, że tak jest, że pojawiają się w kościele i oni dają nam dodatkowe questy. To wydaje mi się jest Tytan, czyli ostatni taki boss tej lokacji. Tu mamy co prawda windę. Aha, tutaj jeszcze o tych poziomach, to też chyba mówił Kufer, że każdy poziom, to też mówiłem, że do dwudziestego, ale mówię o tym graficznym takim. O właśnie, i tu mamy mnemy. Ja mam jeden. Jeden z trzech. Wydaje mi się, że to jest, że to chodzi o te mnemy, że mam jeden z trzech. To się okaże, więc jeżeli tak, to musiałbym zdobyć jeszcze dwa. Mam trzynaście tysięcy dusz. trzynaście pięćset dziewięćdziesiąt. Żółty płomień, więc mogę już tutaj zadziałać. Więc yy, tylko, że chyba popełniam nadal błąd i kupuję granaty. No granaty dlatego, żeby walczyć z bossem. No muszę mieć te granaty na ostatniego bossa, a nie, że będę walczył z ostatnim halabardą. A może, dlaczego nie, tak zrobić? Ostatniego pokonać halabardą bez granatów. Co prawda zapewne nie będzie to możliwe za pierwszym razem, bo aż taki mistrz to ja nie jestem. I tu mamy windę, nie? Czyli teoretycznie, no nawet nie mam co nią zjeżdżać, żeby tam otworzyć, to muszę przejść chyba dookoła jeszcze raz wszystko. Ale tu pojawia się taka sytuacja.
Here you are at last.
Po pierwsze,
This is where the path to the Bastille begins.
pogadamy z chłopakiem, bo on właśnie nam mówi, że tędy jest droga do Bastylii.
And to think, I would have never thought you'd make it this far. Centaur, I would advise you not to rush.
Tylko że, właśnie, doradzałbym rozwagę.
The fighting in these tunnels has weakened the structure. If you go in there, I'm afraid you won't be able to turn back.
E, on też nam mówi, że jeżeli wejdziesz, nie będziesz mogła już zawrócić.
Delor, I have just one bit of advice to give you.
I to jest ten moment.
Before going any further, make sure you're not leaving behind any unfinished business, any commitments that you've not fully made.
Zanim również ruszysz da-, dalej, upewnij się, że nie zostawiasz żadnych niezałatwionych spraw oraz niespełnionych zobowiązań.
I shall return to my hiding place. In these unsure times, you can never be too careful, croyez-vous pas?
Tu mówi o tym, że jak pójdziesz dalej, nie będziesz mógł wrócić. Ja początkowo pomyślałem, dobra, okej, skoro tak, samotność czeluści, ostatni dostań się do Temple.
Um, ostat-, żeby teraz w tym momencie zaliczyć pozostałe questy. Tu mamy Westalkę i tam prosto idzie się właśnie dalej do Bastylii. Chociaż czytałem gdzieś, że, że to nie jest jeszcze tak, że jak tam wejdziesz, to faktycznie nie można wrócić. Na razie mam opcję ulepszenia. Idę w trwałość, czyli jednak poziom w górę, dwudziesty siódmy poziom. Ktoś mi tu pisał, Jacek albo Kufer, że kończyli grę na czterdziestym pierwszym razem na czterdziestym drugim, czterdziestym trzecim, więc powiem szczerze, mam trochę mały poziom w porównaniu dwudziesty ósmy. Dobra, tu mamy gniazda. Potrzebuję jednego kluczu, żeby, klucza, <laughs> kluczu, klucza, żeby odblokować e, trzeci poziom gniazda trzeciego. No i, i tu jest zagadka, nie? Albo tu, tam jest właśnie mm, przejście do Bastylii. Patrzcie, co się teraz stało. Jest mgła, nie? Jakby, jestem się, co jest, kurczę, czemu jest mgła dalej? Mgła jest, jak wchodzisz tutaj do Westalki. Zrobiłem jeszcze raz. Westalka, wychodzę i już nie mam mgły. Cyk. No taki też jest. Nie wiem, czy błąd, no, no jakiś tam błąd, ale to mało istotny błąd. W każdym razie wychodzimy tutaj i jest takie zastanowienie, ok, gdzie ja jestem? Na górę mamy hak już, żeby się złapać, a tu kłamca, esencja wojowniczego ducha zebrana. No i ten mistrz, który jest no, takim górnikiem, można by powiedzieć, bo się pojawił tutaj w tej kopalni, a my hakiem wychodzimy na górę. No i tutaj znowu jeszcze jest pan Trębacz. Ładowany atak. Jeden, drugi i bum trzeci. No i tak. Więc też nie stanowi już większego problemu. Zbieramy skarby. Za płotem mamy wóz. No i tam jest właśnie to wejście do kopalni, skąd zaczynałem. Tu jeszcze tylko oczywiście sprawdzenie, czy coś nie przegapiłem. Czasami, jak tam widać było z przodu, trochę się tekstury dogrywają, ale no ale dalej nie mam tego Wersalu. Tu pomyślałem, może tam coś jeszcze jest, może gdzieś coś, nie? No i myślę, dobra, wracamy. Tutaj brama zamknięta. To jest taki odruch, y, wszystkiego, żeby sprawdzić, żeby coś nie pominąć. Odruch, który chyba zapoczątkował u mnie Tomb Raider y, na P S jeden jeszcze, y, gdzie chodziłeś, szukałeś tych różnych apteczek, żeby je po prostu mieć jak najwięcej naboi i apteczek.
W jedynce chyba nie było tak jeszcze, że one się tam gdzieś świeciły, a może w jedynce było, a potem w dwójce nie zrobili tego, że one nam podpowiadały. No i tam trzeba będzie pójść. Moim zdaniem trzeba tam będzie pójść, zdobyć te memy, żeby tego jeszcze jednego gościa uratować. Tu mamy ulepszenia dostępne. No i podróż. Podróż, zadania poboczne. Zadania poboczne. Właśnie, przepytaj osoby znajdujące się w kościele. Bo pomyślałem właśnie, że trzeba wykonać zadania poboczne, zanim pójdziemy dalej. Skoro powiedział mi kolega, że no jak pójdziesz dalej, to yy, nie będziesz mógł się wrócić, żeby pozałatwiać wszystkie sprawy. Wchodzimy, kompas, gdzie mam iść? No i tu, do magazynu, w którym przechowywany jest proch. To było jedno z zadań, śladami prochu. Zbadaj magazyn i mamy cztery wskazówki, które musimy znaleźć. To nie jest wskazówka, to jest sztabka brązu, kute żelazo i kawałek zakrwawionego munduru. To jest pierwsza z notatek. A druga z notatek jest w zaskakującym miejscu, bo sobie myślę, dobra, okej, a gdzie są jeszcze trzy notatki? Pobiegłem tu zobaczyć, tu nic nie ma. dwa tysiące sto czterdzieści dziewięć dusz. Tu mamy niestety drzwi zamknięte. No i tu myślę sobie, dobra, gdzie? Ale tu coś jest. Patrzcie, no to w ogóle nie jest zaznaczone, nie?
This coat of arms.
Ten herb pochodzi z Bastylii.
It's from the Bastille.
I w tym momencie jakby wszystkie trzy zostały zaliczone.
It would appear that Monsieur Leroyer's gunpowder was taken to the Bastille.
Myślę, że to też jest w jakiś sposób jakiś błąd, tak? Że miałem zero z czterech, jeden z czterech, a nagle mam, wziąłem herb i mam po prostu całość zaliczoną. Cały quest zaliczony i mogę wracać. Sprawdzam kompas, nic nie ma żadnych pobocznych, więc teraz pozostaje tylko wrócić. W sklepie oczywiście jeszcze sprawdzenie, czy coś nowego się pojawiło. Tu mam standardowe bronie. Trzeba będzie sprawdzić jeszcze, co tutaj się, jak tutaj się skaluje, ale mogę kupić właśnie te stroje, bo mam na tyle kasy. Dość duży pancerz, więc warto. No i tutaj ten moduł zachłanności raczej go mam już u siebie, jak, że jest pierwszego poziomu. Zakładałem, że po prostu zbieram te wszystkie trzeciego poziomu, żeby mieć. No ale dobra. Pozostaje tylko wrócić.
Eee, wrócić z powrotem, ale patrzcie, ile mam esencji. Jak wykupię esencję, szaleńczo, dwadzieścia jeden, piętnaście tysięcy za tę esencję, bo tak chodziłem, zbierałem, a nie wydawałem tych esencji. czterdzieści jeden tysięcy dusz. No i tutaj w sklepie można kupić, pomyślałem, że kupię sobie moduły, te wszystkie trzeciego poziomu, na wypasie, żeby było, że wszystkie te najlepsze moduły niby mam. Żeby się nie okazało, że tam mimo wszystko nie kupiłem modułu zachłanności, ale to jeszcze sprawdzę. I mogę jeszcze podnieść poziom. Mniej więcej wszystko na jednym poziomie. dziewięć dziewięć dziewięć. Jak to można podnieść do dwudziestego, no to ja jestem słaby, nie? Poziom dwudziesty dziewiąty. I jeszcze mam osiem tysięcy, żeby wydać na jakieś granaty. Żeby było. Żeton do powozu także się przyda, żeby w razie czego wracać. No i siedem tysięcy można wydać na granaty. Tu widzę, że za trzydzieści można kupić też kapsułki alchemiczne. Nigdy ich nie kupowałem, tylko zdobywałem. Myślę, że to też się może przydać. No i pytanie, no i dobra, gdzie teraz tutaj można biegać, nie? Tu mamy osoby w klasztorze. Kolejne jeszcze zadania, które można y, zrobić, czyli przepytać chłopaków w klasztorze. No i tak zacznę kolejny odcinek, czyli spróbuję zrobić te questy w klasztorze, znaczy przepytać ich, a na ten moment w tym odcinku głównym bohaterem będzie walka z centaurem. Tymczasem.